Pozdrawiam Was serdecznie w nowym tygodniu. Już ostatnie dni okresu zwykłego. Za chwilę rozpocznie się Adwent. A dzisiaj po raz kolejny Kościół przypomina Ewangelię o skarbonie, o wdowie, która ten pieniążek rzuca do skarbony. Spróbujmy dzisiaj spojrzeć też na tą skarbonę i pieniądze z dzisiejszego ewangelijnego opowiadania jako takie symbole, które opisują naszą codzienność. Zobaczcie, że my w życiu często naprawdę nie doceniamy tych drobnych monet naszych niedoskonałych wysiłków. Na przykład chcemy pomóc komuś w potrzebie, ale nie jesteśmy w stanie, bo to, co możemy zrobić, jest często niewarte wspomnienia. A może zaczyna brakować nam odwagi, a może jakiejś wytrwałości, a może przekonania, a może rozeznania, albo po prostu tak zwykle środków finansowych, by pomóc tak, jakbyśmy chcieli. Ale Jezus to zauważa, bo czy nasz wysiłek, nasze chęci znaczy wiele, czy mało, zależy ostatecznie od tego, ile w tym wszystkim jest mojego serca, ile w tym wszystkim jest mojej miłości. Dawanie ma nie jedno imię, bo dając pieniądze możemy oczywiście wiele pomóc i na pewno nie jedno zmienić, ale tak naprawdę świat albo życie drugiego człowieka zmieniają się o lepsze, o ile potrafimy jednocześnie dać kawałeczek siebie. Uboga wdowa dała wszystko. Dosłownie wszystko. Mogła przecież wrzucić do skarbony jeden z tych dwóch pieniążków, ale dała wszystko. Decyduje się na to, idzie na całość. Tu nie chodzi o pieniądze. Tu chodzi o zaangażowanie mojego serca. Na ile moje serce, bracie i siostro, jest otwarte na to, aby dać kawałek siebie. Tak? Malutki kawałek siebie. Życzę Wam na ten czas, szczególnie w dniu dzisiejszym, abyśmy umieli dzielić się swoim sercem z drugą osobą, poświęcić swój czas, a może kogoś podwieźć samochodem, poświęcić swój czas, a może kogoś czegoś nauczyć, albo kogoś wysłuchać, albo z kimś porozmawiać. Dobrego czasu. Szczęść Boże.